Hejka, dzisiaj Wam pokażę room tour mojego pokoju. Zaczynamy od tutaj szafki. Tutaj mamy na szafce taką muszelkę. Sama ją robiłam z mydła. Tutaj mam takie wiewióreczki, je też sama robiłam. Pojemniczek też sama robiłam i tą szyszkę w pojemniczku. Tu mam z klocków Lego taki pojemniczek. Tęczę. No i świecącą choinkę. W pierwszej szafce mam tutaj takie różne gazetki, fajne różne rzeczy. Tu mam takie kuleczki, które się z nich lepi, a to są takie różne. Już Wam pokażę. To są takie różne nóżki, bo można sobie zrobić stonogę. I to są takie nóżki, które jej można przyczepić. No i te kuleczki się tak fajnie lepią. No i tutaj mam ogólnie różne gazetki, nie? I tutaj mam też taką pojemniczek, jest otwarty. I tam mam takie różne kryształki i monety. Obok półce mam różne takie rzeczy, na przykład choineczka, takie różne naklejki jeszcze na Halloween, zostały z Halloween, maski i różne opaski. Tutaj mam kredki, długopisy, lampka, napis rainbow, syrenkę sama robiłam, plan lekcji. Tu mam taką do kredki, opaskę, która ona świeci. Tutaj mam kolorowanki, świecowe kredki, nożyczki ozdobne. Taką bombkę sama robiłam. I na przykład mazaczki. Tutaj mam pędzle, farbki. Tu mam takie pędzle, linijka i takie różne do rysowania rzeczy.
Tutaj mam sztalugę. Tutaj taki obraz malowałam. I też taki jednorożec malowałam obraz. Tu mam łóżko, skarbonka, lampka. Tutaj mam różne takie zeszyty, brudnopisy, takie zeszyty. Tutaj mam naklejki. I lampka mi się świeci właśnie. No i gwiazdki takie. No tutaj mam po prostu rzeczy do szkoły. Domek Enchantimals. Są laleczki, to są od nich zwierzątka. I tu na przykład piję herbatkę z ciastem. Tutaj mamy Polly Pocket, taki domek sama robiłam. No, na przykład do suszenia paznokci, tam mam różne do kąpieli rzeczy. Tutaj mam różne gry, batonik, Uno, może znacie tą grę, pełny kurnik. Tutaj mam koniki jednorożec. Pokażę Wam, jak działa. Tutaj się włącza. I jak się naciska na róg, to robi różne dźwięki, a jak się huknie, to robi muzykę. Mam tu też popity, przytulankę. Tutaj mam książki z klocków Lego, autka różne, domek na drzewie z klocków Lego. No i tutaj mam na przykład takie mazaki zapachowe. No i ogólnie książki. Tutaj mam Moji Popsy, domek od Moji Pops. Tutaj trzymam sobie kauczuki. Tutaj jest mój ulubiony Moji Pops. Taki świecący. Skrzynia ze skarbem, ją się o tak otwiera. I skarby tam są. Tutaj mamy gumkę do gumowania, oszczałka, taśmy różne kolorowe. Tutaj mam kredki, mogę wam pokazać.
Ja dużo właśnie zbieram kredek i już mam ich tyle. Robiłam na niemieckim taką fajną na słodycze tytkę. Tu mam przytulanki i pokażę Wam, jak działają. Ciągnie się za ogon i śpiewają. A ta druga tak samo. Tu mam konika, no myszkę. Tu mam kostki, fajne zeszyty, mogę Wam pokazać. Taki jednorożec. I tam w tej skrzynce mam różne bransoletki. Tutaj mam kamper Barbie. Mogę Wam pokazać, tutaj mam lalki Barbie. I mogę Wam pokazać. Się otwiera. Stolik, kuchenka. Ognisko też tam jest. I tam jest basenik. Z tyłu jest niemała łazienka. Fajna. No i sypialnia taka. Tutaj mamy domek Barbie. I na dzisiaj to już koniec filmiku. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i pa!